Taki wywiad behawioralny, który jest ustrukturyzowany, dla każdego taki sam i te pytania są o konkretne właśnie doświadczenia z przeszłości i ten wywiad przygotowany do profilu tych, e, konkretnych wartości, które sobie wcześniej określiliśmy, to jest takie podstawowe narzędzie selekcji, które można przygotować do każdego w zasadzie mm, stanowiska, od stanowisk podstawowych po stanowiska naprawdę, które obejmują ogromną odpowiedzialność w firmie, no ale oczywiście do tych stanowisk, które są i kosztowne ze względu na to, że jest bardzo duża odpowiedzialność przekazywana, em, i że zwolnienie no, takiej osoby wiąże się też z ogromnymi reperkusjami da, dla firmy, to tutaj, y, można tych narzędzi użyć szereg, tak? Można przygotować właśnie assessmenty po to, żeby minimalizować to ryzyko.
Słuchaj naszej rozmowy na Spotify i Apple Podcast. Serdecznie zapraszam na B O A Business On Air.